Drugiej wojny światowej.
pierwszego września na Bulwarze Nadwiślańskim przy obelisku poświęconym obrońcom tczewskich mostów, bohaterskim celnikom i kolejarzom odbędą się uroczystości związane z upamiętnieniem osiemdziesiątej trzeciej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej.
Żołnierze drugiego Batalionu Strzelców Mostów, uniemożliwiając w ten sposób krokiem oddziałem niemieckim. Portu Siemankowie i Tczewie ufam się tym głęboko, że
Pierwszego września tradycyjnie w Tczewie odbędą się uroczystości upamiętniające wybuch drugiej wojny światowej. W tym roku będą one zorganizowane nieco inaczej.
Widzę znaczenie wyjątkowo ważnych dla naszego narodu wartości: honoru, odwagi.
Niespodzianką będzie wizyta naszych saperów, czyli szesnastego Tczewskiego Batalionu Saperów.
Łączy, a nie dzieli. To łączy militaryzmom, nietolerancji i wykluczenia.
Przybędzie kompania honorowa z Niska.
Świat, w którym chcemy czuć się bezpiecznie.
Uroczystości rozpoczną się takim przemarszem o godzinie czternastej dwadzieścia.
Granice przestają nas dzielić, a przeciwnie, pozwalają poznawać i otworzyć się na świat.
Zbieramy się wszyscy przy dawnej szkole morskiej, czyli przy drugim L O w Tczewie i stamtąd nastąpi przemarsz do tego miejsca, gdzie tradycyjnie e, obchodzimy e, tę rocznicę, a więc na Bulwarze Nadwiślańskim przy obelisku.
Przeszłość wciąż jednak pozostaje dla nas ostrzeżeniem.
No i tam tradycyjne obchody z udziałem gości z całego kraju, celników, kolejarzy, samorządowców, mieszkańców. Po zakończeniu tej części oficjalnej na Bulwarze Nadwiślańskim odbędzie się taki piknik militarno-wojskowy przygotowany przez Fabrykę Sztuk. Będzie mnóstwo atrakcji dla dzieci, dla młodzieży, uzbrojenia, ale też gry, zabawy. Także serdecznie zapraszamy.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Tczew był jednym z celów pierwszych niemieckich bombardowań. Pierwsze strzały padły tutaj o godzinie czwartej trzydzieści cztery, a więc na jedenaście minut przed oficjalnym rozpoczęciem drugiej wojny.